Rundę, którą za chwilę zobaczycie, grałem z Beszykiem. Wygraliśmy w sumie dzisiaj dwie areny, ale druga nie była jakoś zbytnio emocjonująca, więc nie będę jej stawiać. Na 10 lajków, jeżeli chcecie, to wam ją wstawię, więc zostawcie suba. Ogólnie to sądzę, że to była najlepsza runda w całym moim życiu, więc polecam oglądać do końca, bo się działo. Tą rundę wygraliśmy, więc polecam oglądać do końca, a teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam do odcinka.
Bo to rozpierdala, o. Każdy cofa się jak rak i mam już tego dosyć. Nie wiem.
Tak, flint.
Dobra, Doktor Pupi stracił trochę HP, Ruski Inkwizytor też stracił trochę HP.
Dobra, mamy to.
To albo są boty, albo są oponenci, co?
To jest. Aha, dobra. Do tego nie można enchantów dawać.
No, na Excalibura nie, no na Excalibura nie, to jest taki...
Ej, to ja potrzebuję Apprentice Sworda. <laughs> Nie, to chodź.
W tą stronę, tu,
Ej, kurczaki.
tu i tu, chodź, biegnij za mną.
Ej, kurczaki są...
Biegnij za mną, ta, ale krzemienia nie mamy, to coś i pióra i tak mam. Krzemienia nie mamy.
Ja mam jeden krzemień.
Dobra, biegnij 0-0, biegnij 0-0, bo on ma Ex of Peruna, weźmiemy Ex of Peruna i ja będę przeciwko.
Dobra, w tą stronę bardziej, bo... Tak bardziej.
Co?
Ci panowie?
Siema. Nie
No git, jest 9 osób i 6 teamów.
Jak to leci?
no i ja mam tak, Draga trójkę, 3 refy, G-Heada, mam Tarnhelma i mam spodnie prot trójkę diamentowe.
O, a tak chcesz lak?
A tak to klata i buty żelazne, no.
A, no i git, a ktoś jak tam itemy?
Aha, no to on ma Tarnhelm diamentowy, a reszta żelaka. Ma Excaliburę, z którego nie umie korzystać, więc trochę lipa.
To czemu sobie nie może dać?
No bo ja też nie do końca wiem, jak ten Excalibur działa.
Nie mam miecza.
Macie za ile jest ten?
23 minuty, lecimy teraz. Jakbym ja Peruna dostał, to ogólnie to będzie mega gold. Nie no, oni patrz, oni potracili. 38, 36 i oni się nie uleczyli. Więc oni chyba nie mają, albo nie mają healingu, albo tak, nie wiem, udają, że nie mają healingu. Albo po prostu się nie healą.
No nie no, ale szczerze, kto by się leczył, jakby mi brakowało jedno serca?
No nie wiem, to musiałbyś mieć naprawdę dużo healingu, więc to z jednej strony dobre, że nie mają dużo healingu.
No właśnie.
Musiałbyś mieć jakieś korny po prostu z dupy. Znaczy kornów się nie używa podczas walki zbytnio. O, ten Honey Buzzer wyhealował się o pół serduszka.
Ej, patrz!
Co?
Grzyb na drzewie.
No.
<laughs> Nie, mam nadzieję, że ten mój łuk z flame'em da dużo.
Ja? No ale to musisz trafiać nim, nie? To taki fun fact, bo masz mało Nick.
Jest tam ktoś.
Tymi raczej.
Nie wiem.
To jest tymi raczej. Ta, to jest tymi. Tak?
Dobra, żelak, no żelak.
No to to jest tymi, to jest tymi. Czekaj.
Czaj.
Ja ginę, ginę, ginę. Główkę mam w ogóle u niego. Ej, Capid Bow!
Dobra, to masz 6 i 2 do przypalenia.
On ma Capid Bow! A to złoto ma, czy mi się wydaje? Nie, wydaje mi się. Mało.
Tu masz. A dasz mi tego heada?
A ja ci heada mogę zrobić.
Daj mu! Ripon!
Ja ci heada zrobiłem.
A, to i tak niepodobne.
No nie no, różnica jednego refa, mega, nie?
Dobra, chodź. 2.
No, na Picasso jesteś.
I nie wiem, czy się nie wkopuję po złoto. Albo chociaż nie wiem. Nie, nie ma sensu. Chodźmy szukać ludzi.
4 na 2.
Ej, dwóch typów ziemią!
Oni mają 0!
Snap C.
Oni mają 0, wkopujemy się!
Dobra, wkopujemy się. No żelaczki, zwykłe żelaczki no enchant.
No to dawaj, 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 dawaj.
Dobra, tu dokładnie tu. Nie, tylko że oni mają jakiś długi tunel i oni już uciekli.
Aha, teraz?
Chodź, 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 chodź.
Dobra.
Dobra, jednak nie. Najlepiej będzie tu się kopać.
No to kop się.
Czy jeszcze za mną nie wchodź?
Nie kop tak, nie kop tak.
2.
No to wiesz, że ja zrobię ci kolejnego tego.
I'm on my own, broken alone.
Kilofa.
I feel the rain crashing down all around this empty town.
A nie, nie, nie zrobię. No
I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware.
Kop, kop, kop.
Keep moving
Nie.
Bez... A, no to skąd ty wiesz?
No bo niki przecież widać.
A skąd wiedziałeś, że to żelaki?
Ale kto wiedział, że żelaki?
Nieważne. No ty powiedziałeś, że to są żelaki.
Ile złota oni mają?
Nie 0.
I wy jesteście ustawieni do końca gry już w sumie, Darex.
Ej!
Chłopie, ty... Co cicho?
Ej, czekaj, bo ja mam heada!
Jesteś ustawiony do końca gry.
Ej, dwa heady! Dwa G-heady!
Zrobiłem heady, poczekaj. Ja mam kolejnego heada.
To mi daj złoto, to mi daj złoto.
Dobra, czekaj, to ja zrobię więcej jeszcze, ja zrobię jeszcze więcej. Weź daj ten.
Heada?
No,
No zrób, zrób. Ej, patrz w ogóle tutaj. Nie mam, nie mam, nie mam forge'a.
Siema, siema, siema.
Wtedy dziękuję, a nie, nie mogę tego.
A mogę iść na służbę? O.
Czekaj, bo nie mam tu. Ej, jedno złoto mi dałeś. Aha, bo ty masz nie... Czekaj.
Ale jeszcze kocham też tak, bo ten rekord też, a tu się nie zdążymy.
Spalony, spalona.
Dobra, jeszcze się zdąży chyba przepalić.
Darek, zmień to YouTube'a, ja sobie oglądał.
No nie, proszę, dwa, proszę, fast.
Dobra. Teraz się wszystko trafi.
Proszę, szybciej się przepalaj, szybciej się przepalaj, szybciej.
Ty, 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 zaraz Erika wbija, nie?
Przepalaj się, no przepalaj. Dobra, zdążyłem. Jem gapa chyba już.
No.
Dwa.
Od razu.
I zaraz Erika Hirowski puszcza.
Ja też widzę.
Solówy. To widzę solówy, dobra. Trzymamy się razem. Dwa żelaczki! Dwa żelaczki!
Gdzie?
Tam są. Tam! Tylko że oni mają Cupid Bowa.
No to tak. Jeden dostał. 30. Dawaj, oni się biją. Ja tyle ich biję tym Cupid Bowem.
Gdzie ty jesteś? Ty poszłeś w inną stronę.
Dawaj, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi.
Biegnę, bo ja mówiłem o innych.
Dawaj. Oni bowa mają. Dawaj. Excalibura dostał. Bowa ma. Dobrze.
Jest!
Tak się bije. Dawaj.
Najważniejsze jest wdech i wydech, Darek.
Dead!
Zostały 40.
Nie gadaj!
Co wydają?
To są żelaczki! Czekaj, czekaj, czekaj na mnie, czekaj na mnie, czekaj na mnie!
Już się teraz robimy.
Tak.
Dawajcie SSA z nim.
Let's go!
Cheese, cheese! Dawaj SS.
SS, dawaj, SS, SS, ja to na YouTube'a wstawiam. Gdzie ty jesteś?
Tu.
Let's go! Jest 7%.
Zejdź to chyba będę oglądał, ja lubię takie, ja lubię takie rzeczy, ja lubię takie rzeczy oglądać.
Ale runda! Ale runda!
Ja lubię takie rzeczy oglądać, zejdź na YouTube'a.
Ale runda! Dwa winy w ogóle dzisiaj zrobiliśmy.
Co jest?
Dwa winy dzisiaj zrobiliśmy.
No oczywiście. Ej, w ogóle masz pyby killi.
Bez kitu, ej, mam topkę 1 killi. Dobra, jeżeli chcecie więcej takich arenek właśnie fajnych, bo no wiem, że ostatnie gierki nie były zbyt ładne, dlatego dzisiaj coś takiego dla was wypuszczam. Dwa winy w ciągu jednego dnia, jestem z siebie bardzo dumny. Ostatnio trochę nie szły te gierki, ale dzisiaj mam nadzieję, że was usatysfakcjonowały.
No i beka.
I do zobaczenia.